Dzień dobry, witam serdecznie w sklepie papierniczym Pinokio, mieszczącym się w Katowicach przy ulicy Wita Stwosza dziewięć. Zajmujemy się głównie sprzedażą artykułów papierniczych i zabawkowych. Wspomagamy tutaj lokalne biurowce w artykuły. Najlepiej przyjść do nas osobiście, rozejrzeć się po półkach i zobaczycie Państwo, czym możemy tutaj Państwa ugościć. Naszą drugą działalnością jest projektowanie i wykonywanie mebli na zamówienie, typu kuchnia, szafy, garderoby, sypialnie. Zapraszamy do sklepu papierniczego Pinokio, do Katowic. Mieścimy się przy ulicy Wita Stwosza dziewięć.